Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek od lat powraca w mediach i w pamięci opinii publicznej, nie pozwalając zapomnieć o dramatycznych wydarzeniach, które rozegrały się w Sopocie w lipcu 2010 roku. Młoda kobieta wyszła wówczas z klubu, a jej dalsze losy stały się jedną z największych zagadek współczesnej Polski. Z biegiem lat powstało wiele hipotez. Analizowano zapis z monitoringu, przesłuchiwano świadków, tworzono kolejne teorie dotyczące tego, co wydarzyło się tamtej nocy. Jednak w ostatnim czasie na nowo rozgorzała dyskusja o jednym wątku, który do tej pory pozostawał raczej w cieniu, o tak zwanym ognisku i o osobach, które brały w nim udział. W tym odcinku spróbujemy przyjrzeć się temu elementowi układanki. Pojawiły się bowiem informacje, że to właśnie tam, w gronie młodych ludzi spędzających czas na plaży, kryją się odpowiedzi na pytania, które od lat pozostają bez odpowiedzi. Zeznania uczestników tego spotkania są pełne sprzeczności, a sama obecność Iwony w ich otoczeniu rodzi kolejne wątpliwości. Czy ognisko było niewinną imprezą? Czy mogło być miejscem, w którym rozegrały się wydarzenia kluczowe dla całej sprawy? A może cała ta historia została celowo zagmatwana, aby nikt nigdy nie dotarł do prawdy? Przeanalizujemy dostępne relacje, spróbujemy uporządkować fakty i zastanowić się, czy nowy trop, który pojawił się po latach, nie jest przypadkiem jednym z najważniejszych w całym śledztwie. Sprawa Iwony Wieczorek od lat budzi ogromne zainteresowanie nie tylko wśród śledczych, dziennikarzy czy detektywów, lecz także wśród zwykłych ludzi, którzy pamiętają tamtą lipcową noc i kolejne dni pełne poszukiwań. Historia młodej dziewczyny, która zniknęła bez śladu, stała się jedną z najczęściej analizowanych zagadek kryminalnych we współczesnej Polsce. W centrum tej opowieści znalazł się słynny zapis z kamer monitoringu pokazujący samotny marsz Iwony wzdłuż alejki prowadzącej przez park. To nagranie przez lata stanowiło podstawę wszelkich analiz, jakby właśnie w tej scenerii miało kryć się rozwiązanie zagadki. Jednak najnowsze ustalenia wskazują, że równolegle do tego obrazu istniał jeszcze inny wątek, być może o wiele ważniejszy, tak zwane ognisko. Ognisko, o którym mowa, odbywało się w nocy, gdy Iwona zniknęła. Z pozoru było to zwyczajne spotkanie młodych ludzi na plaży, gdzie bawiono się, rozmawiano i korzystano z wakacyjnej atmosfery. Jednak zeznania dotyczące tego wydarzenia od samego początku budziły wątpliwości. Kto właściwie był przy ogniu? Ilu uczestników tak naprawdę spotkało się w tym miejscu?
Jakie relacje łączyły ich z Iwoną i dlaczego część z nich do dziś przedstawia sprzeczne wersje tego, co działo się w tamtej nocy? To pytania, które nabrały nowego znaczenia, kiedy ponownie przyjrzano się analizie logowań telefonu zaginionej. Okazało się, że w momencie, gdy Iwona opuściła klub w Sopocie, wysyłała wiadomości SMS do osób, które w tym samym czasie przebywały właśnie przy ognisku. Nie były to przypadkowe kontakty, lecz konkretne osoby z jej otoczenia, które miały znajomości w tym środowisku. Jeśli przyjąć, że dziewczyna pisała do nich w drodze, to pojawia się zasadnicza wątpliwość, czy jej celem faktycznie było dotarcie do domu, jak zakładano w oficjalnej wersji, czy też zmierzała ku spotkaniu z uczestnikami imprezy na plaży. To właśnie ta drobna zmiana punktu widzenia całkowicie odwraca interpretację wydarzeń. Przez lata opinia publiczna była przekonana, że Iwona samotnie przemierzała miasto, chcąc wrócić do swojego mieszkania. Wszystkie działania skupiały się na jej marszu, nagraniach z kamer i analizie każdego kroku. Tymczasem, jeśli faktycznie zmierzała ku ogniu, to oznacza, że śledczy przez lata koncentrowali się na błędnym obrazie sytuacji. Jej droga mogła być świadomie ukierunkowana na miejsce spotkania z określonymi ludźmi, a nie tylko na powrót do domu. Właśnie tu pojawia się pierwsza hipoteza, która wywołuje poważne refleksje. Iwona mogła zostać świadomie ściągnięta na ognisko. Ktoś z uczestników mógł wysłać jej sygnał, przekonać, że warto dołączyć do towarzystwa, a może obiecać coś, co zachęciło ją, by zmienić swoje plany. W takim scenariuszu dziewczyna nie była przypadkową ofiarą losu, która zbłądziła w nocy i zniknęła bez śladu. Była osobą, która została wciągnięta w określony układ wydarzeń, a ich finał mógł być starannie zaplanowany. Trzeba zadać pytanie, dlaczego wersja dotycząca ogniska przez tyle lat pozostawała marginalna. Jednym z powodów mogło być skupienie na obrazie z kamer. Łatwo było zbudować wokół niego narrację, że młoda kobieta po prostu wracała do domu i coś złego spotkało ją na samotnej drodze. Jednak analiza jej kontaktów pokazuje, że być może to wcale nie była jej faktyczna trasa, a raczej fragment drogi prowadzący w stronę plaży i towarzystwa, z którym miała się spotkać. W tym miejscu pojawia się także kolejny problem – sprzeczności w zeznaniach uczestników. Od samego początku ich relacje nie były spójne. Jedna osoba twierdziła, że znajdowała się przy ogniu, podczas gdy inna temu zaprzeczała. Część świadków wskazywała na obecność konkretnych ludzi, którzy później kategorycznie odmawiali potwierdzenia swojej obecności. Mogło to wynikać z bałaganu, z zamieszania związanego z alkoholem czy zwykłej niepamięci. Ale równie dobrze mogło być to celowe działanie, mające na celu zacieranie śladów i uniemożliwienie odtworzenia rzeczywistego przebiegu spotkania.
W śledztwach kryminalnych chaos bywa niekiedy narzędziem. Jeśli świadkowie przedstawiają sprzeczne wersje wydarzeń, prowadzący sprawę mają ogromne trudności z ustaleniem, kto rzeczywiście znajdował się na miejscu i co faktycznie się wydarzyło. W efekcie lista uczestników może nigdy nie zostać ustalona w sposób pełny, a obraz całej sytuacji rozpływa się w morzu niespójnych relacji. Właśnie w tym tkwi niebezpieczeństwo. Brak jasności mógł być nie tylko efektem niefrasobliwości, ale także świadomego działania mającego na celu ukrycie prawdy. Kiedy zestawi się to z analizą telefonu Iwony, obraz staje się jeszcze bardziej niepokojący. Dziewczyna pisała do ludzi znajdujących się przy ogniu, co oznacza, że musiała mieć świadomość tego spotkania i chęć kontaktu z jego uczestnikami. A jeśli ktoś faktycznie zachęcił ją do przyjścia, to jej marsz przez park nabiera zupełnie innego znaczenia. Nie był przypadkowy, lecz ukierunkowany na spotkanie, które mogło się stać kluczowym momentem całej sprawy. Tym samym wątek ogniska przestaje być pobocznym epizodem. Staje się elementem centralnym, który może rzucić nowe światło na to, co wydarzyło się 15 lipca 2010 roku. Jeśli Iwona rzeczywiście miała tam dotrzeć, to oznacza, że jej dalsze losy należy analizować nie tylko w perspektywie samotnej drogi, ale także w kontekście osób, które tej nocy zebrały się przy plaży. Ich zachowanie, zeznania i ewentualne powiązania stają się kluczowe dla zrozumienia całej sprawy. W tej chwili nie da się już pominąć tego tropu. Chaos w zeznaniach, kontakty z uczestnikami i brak jednoznacznego obrazu sytuacji sprawiają, że właśnie w ogniu dyskusji o ognisku może kryć się rozwiązanie zagadki, która od lat wymyka się wyjaśnieniu. Kiedy przeanalizuje się dokładniej relacje osób, które w nocy zaginięcia Iwony Wieczorek miały przebywać przy ognisku, trudno oprzeć się wrażeniu, że zamiast pełnego obrazu otrzymujemy coś w rodzaju rozsypanej układanki. Każdy świadek podaje inne szczegóły, a próba zestawienia ich w spójną całość kończy się fiaskiem. Jedni twierdzą, że na plaży było kilkanaście osób, inni, że tylko kilka. Ktoś wspomina konkretne imiona, ktoś inny zaprzecza, by dana osoba w ogóle się pojawiła. Taki stan rzeczy może wynikać z roztargnienia, z atmosfery imprezy, gdzie obecny był alkohol i zamieszanie. Ale równie dobrze może być elementem większej gry, świadomego wprowadzania śledczych w błąd, aby nigdy nie udało się ustalić rzeczywistego składu uczestników spotkania. Tu właśnie pojawia się teoria o chaosie jako narzędziu. W kryminalistyce niejednokrotnie spotykano się z sytuacjami, w których prawda nie była przykrywana jednym spójnym kłamstwem, lecz całą lawiną sprzecznych wersji. Dzięki temu żadna relacja nie daje pełnej pewności, a prowadzący sprawę grzęzną w gąszczu zeznań, które wzajemnie się wykluczają. Jeśli ktoś rzeczywiście chciał zamaskować prawdziwe wydarzenia z tamtej nocy, to właśnie taka taktyka mogła okazać się najskuteczniejsza.
Na to nakłada się jeszcze kwestia ksywek i podwójnych imion. W zeznaniach wielokrotnie pojawiały się sytuacje, że ta sama osoba była nazywana inaczej przez różnych uczestników spotkania. Przykład mężczyzny, który w jednej relacji funkcjonował jako Marcin, a w innej jako Sebastian, może wydawać się błahostką. Ale w praktyce oznaczał ogromne zamieszanie w dokumentacji śledczej. Istniało bowiem ryzyko, że ktoś został przesłuchany dwukrotnie pod innymi danymi, a ktoś inny, ukrywając się pod pseudonimem, w ogóle nie trafił do akt. Ta plątanina imion i ksywek sprawia, że do dziś nie ma stuprocentowej pewności, kto rzeczywiście znajdował się przy ognisku. A skoro lista uczestników jest niepełna, to niewykluczone, że brakuje na niej osób kluczowych, takich, które mogły mieć bezpośredni związek z zaginięciem Iwony. I tu rodzi się kolejne pytanie. Czy był to wynik niefrasobliwości i braku dokładności ze strony prowadzących sprawę, czy też ktoś celowo zadbał o to, aby prawdziwy skład nigdy nie został odtworzony? Kiedy spojrzymy na to w szerszym kontekście, pojawia się jeszcze jeden wątek. Doniesienia o rzekomych obserwacjach Iwony w Helu czy Jastrzębiej Górze. Z pozoru wyglądały one na typowe plotki, jakie zawsze pojawiają się po zaginięciach. Ktoś gdzieś widział, ktoś słyszał, ktoś twierdził, że rozpoznał dziewczynę w towarzystwie mężczyzny. Jednak w tym przypadku było ich tak wiele i pojawiały się niezależnie od siebie, że trudno je całkowicie zignorować. Problem polega na tym, że jeśli były nieprawdziwe, to musiały mieć jakiś cel. Fałszywe tropy są bowiem doskonałym narzędziem dezinformacji. Jeśli opinia publiczna zaczyna wierzyć, że zaginiona dziewczyna widziana była w zupełnie innym miejscu, odciąga to uwagę od faktycznego centrum wydarzeń. W tym przypadku od Trójmiasta i od ogniska na plaży. To prowadzi do hipotezy, że ktoś mógł celowo wpuścić w obieg takie doniesienia, by rozproszyć uwagę, skupić poszukiwania w zupełnie innym rejonie i odsunąć zainteresowanie od osób, które naprawdę miały coś do ukrycia. Nie można pominąć także kwestii czasu. Czas w sprawach kryminalnych bywa jednym z najważniejszych czynników. Pierwsze godziny i pierwsze dni po zaginięciu są kluczowe dla zebrania dowodów, przesłuchania świadków i utrwalenia pamięci uczestników wydarzeń. Tymczasem wątek ogniska od samego początku otaczał chaos i milczenie. Jeżeli ktoś faktycznie znajdował się przy ogniu, a w zeznaniach kłamał bądź plątał się w wersjach, to musiał mieć w tym konkretny interes. Być może chodziło o zyskanie czasu. Czasu potrzebnego na zatarcie śladów, na ustalenie wspólnej narracji albo nawet na ukrycie osoby, która miała bezpośredni związek z tragedią.
Sprzeczne zeznania mogły więc nie być jedynie skutkiem zamieszania, ale częścią gry na czas. Jeśli dodamy do tego fałszywe doniesienia z innych miejscowości, zamianę imion i ksywek oraz brak precyzyjnych list uczestników, otrzymujemy obraz wydarzeń, który bardziej przypomina starannie ułożoną zasłonę dymną niż przypadkową plątaninę faktów. W tym świetle droga Iwony z Sopotu wcale nie jawi się jako samotna, przypadkowa wędrówka. Coraz wyraźniej wygląda na świadomie zaplanowaną trasę wiodącą ku miejscu, gdzie znajdowali się ludzie, którzy mogli mieć wobec niej określone zamiary. Jeżeli faktycznie ktoś z uczestników ogniska zachęcił ją do przyjścia, a później świadkowie zaczęli celowo gmatwać zeznania, to rodzi się obraz wydarzeń, w którym nie ma miejsca na przypadek. W tym scenariuszu Iwona została wciągnięta w grę, której reguły ustalali inni. Gra ta polegała na tym, by stworzyć wokół jej losu jak najwięcej zamieszania, od sprzecznych wersji, przez fałszywe tropy, aż po opóźnianie reakcji służb. A jeśli tak, to oznacza, że od pierwszych godzin po zaginięciu ktoś aktywnie działał, by prawda nigdy nie wyszła na jaw. To prowadzi nas do kolejnej refleksji. Im większy bałagan powstaje w pierwszych dniach śledztwa, tym trudniej po latach dojść do sedna. A w przypadku Iwony Wieczorek bałagan ten nie wydaje się być dziełem przypadku. Raczej wygląda na coś, co zostało starannie podsycone i utrwalone. Dzięki temu sprawa, zamiast zmierzać ku rozwiązaniu, przez lata krążyła wokół tych samych niepełnych obrazów, a każdy nowy szczegół jeszcze bardziej ją komplikował. I właśnie w tym miejscu trzeba przyznać, że wątek ogniska nie jest już tylko poboczną historią w tle. To może być centralny element całej układanki. Jeżeli chaos był celowy, jeśli fałszywe tropy miały odciągnąć uwagę, a ksywki zamazać prawdziwe nazwiska, to oznacza, że istniała grupa ludzi zainteresowanych tym, aby prawda nigdy nie została ustalona. Analizując ponownie sprawę Iwony Wieczorek, trudno nie dostrzec, że wokół tak zwanego ogniska narosło więcej pytań niż odpowiedzi. To właśnie ten epizod, z pozoru niewielki, marginalny i nieważny, dziś zaczyna jawić się jako jeden z kluczowych. Spróbujmy zebrać wszystkie wątki i ułożyć je w spójną narrację, aby lepiej zrozumieć, co mogło wydarzyć się tamtej nocy i dlaczego od tylu lat prawda pozostaje ukryta. Po pierwsze, kontakty Iwony z osobami, które znajdowały się przy ognisku, wskazują, że jej marsz nie musiał być jedynie drogą do domu. Wiadomości SMS wysyłane w tym czasie są dowodem na to, że dziewczyna utrzymywała łączność z konkretnymi osobami, które były w centrum wydarzeń. Jeśli przyjąć, że to właśnie do nich zmierzała, wówczas cała dotychczasowa konstrukcja śledztwa, oparta na założeniu o powrocie do mieszkania, zostaje zachwiana. Jej krok w stronę parku i alejki mógł być tylko etapem drogi do zupełnie innego celu, miejsca spotkania, które kryło w sobie zupełnie inny finał. Po drugie, Sprzeczne zeznania świadków tworzą obraz, który trudno wyjaśnić przypadkiem. Jedni potwierdzają obecność konkretnych osób, inni jej zaprzeczają. W praktyce prowadzi to do sytuacji, w której nie da się w 100% ustalić listy uczestników. Taki chaos działa jak zasłona. Zamiast jednej wyraźnej linii zdarzeń mamy kilka wersji, które wzajemnie się wykluczają. To powoduje, że śledztwo ugrzęzło w martwym punkcie, a uczestnicy wydarzeń mogli pozostać w cieniu. Po trzecie, kwestia ksywek i podwójnych imion obnaża kolejne słabości. W realiach młodzieżowych spotkań używanie przezwisk jest czymś naturalnym, ale w sprawie o takiej wadze urasta do rangi problemu kryminalnego. Jeżeli ktoś figurował w zeznaniach raz jako Marcin, innym razem jako Sebastian, to w dokumentach powstawał chaos trudny do rozwikłania. A jeśli rzeczywiście zdarzało się, że jedna osoba była przesłuchana wielokrotnie pod różnymi danymi, a inna w ogóle nie została uwzględniona, to w aktach mogły pozostać poważne luki. Luki te są szczególnie niebezpieczne, bo mogły ukryć obecność kogoś, kto miał realny związek z zaginięciem Iwony. Po czwarte, pojawiają się doniesienia o rzekomych widzeniach Iwony w innych miejscowościach, w Helu czy w Jastrzębiej Górze. Choć na pierwszy rzut oka przypominają one typowe pogłoski, jakie zawsze krążą po tragediach, ich liczba i powtarzalność zmuszają do zastanowienia. W kontekście całej sprawy coraz bardziej prawdopodobne staje się, że były one elementem celowej dezinformacji. Jeśli ktoś chciał odciągnąć uwagę od faktycznego miejsca wydarzeń, najlepszym sposobem było puszczenie w obieg historii o widzeniu zaginionej w odległych miejscach. W efekcie media i opinia publiczna koncentrowały się na zupełnie innym obszarze, a wątek ogniska pozostawał w cieniu. Po piąte, pojawia się kwestia czasu. Sprzeczne zeznania i dezinformacja mogły być sposobem na zyskanie bezcennych godzin i dni. W tym okresie możliwe było zatarcie śladów, ustalenie wspólnej wersji wydarzeń czy usunięcie dowodów, które mogły obciążać konkretną osobę. W wielu sprawach kryminalnych to właśnie pierwsze godziny decydują o tym, czy prawda wyjdzie na jaw, czy też zostanie skutecznie ukryta. A w tym przypadku wydaje się, że od samego początku pojawiła się grupa ludzi, którzy z pełną świadomością grali na czas. Zestawiając wszystkie te elementy, powstaje obraz wydarzeń, który jest o wiele bardziej niepokojący, niż mogłoby się wydawać. Nie jest to już tylko historia młodej dziewczyny, która samotnie wracała z klubu i zniknęła w nocy. To opowieść o grupie osób, które w różny sposób mogły przyczynić się do tego, że prawda nigdy nie wyszła na jaw. Mogli to być uczestnicy ogniska, którzy z różnych powodów nie chcieli mówić prawdy. Mogły to być osoby z otoczenia, które miały wpływy i wiedziały, jak kontrolować przebieg śledztwa. A może były to zupełnie inne osoby, które zadbały o to, by cała historia ugrzęzła w chaosie.
W tej sytuacji pojawia się fundamentalne pytanie, czy chaos, który otacza sprawę Iwony Wieczorek, powstał przypadkowo, czy też został starannie wytworzony? Bo jeśli przyjmiemy, że to drugie, wówczas cała układanka nabiera zupełnie innego wymiaru. Oznacza to, że od samego początku ktoś działał w sposób zorganizowany, dbając o to, by prawda nigdy nie została ustalona. Dlatego właśnie wątek ogniska staje się tak istotny. To nie tylko epizod w tle, ale punkt, który może stanowić klucz do rozwiązania zagadki. Jeśli udałoby się jednoznacznie ustalić, kto tam był, jakie relacje łączyły uczestników i dlaczego tak wielu z nich gmatwało swoje zeznania, być może prawda wyszłaby na jaw. Sprawa Iwony Wieczorek pokazuje, jak łatwo można zgubić się w gąszczu sprzecznych relacji, fałszywych tropów i niedopowiedzeń. Ale pokazuje też, że każdy szczegół, nawet taki jak miejsce spędzania czasu przez grupę młodych ludzi, może być kluczem do całej układanki. I choć od tamtej nocy minęło już wiele lat, to wciąż pozostaje nadzieja, że odpowiedzi istnieją. Być może są ukryte w zeznaniach, w zapisach, w pamięci uczestników wydarzeń. Być może nadal można je odnaleźć, jeśli tylko spojrzeć na sprawę z innej perspektywy. Wnioski z tej analizy są jasne. Jeśli Iwona zmierzała ku ognisku, jej droga była świadomie zaplanowana, a nie przypadkowa. Jeśli świadkowie celowo mieszali fakty, to ktoś aktywnie pracował nad tym, by śledztwo ugrzęzło. Jeśli ksywki i podwójne imiona wprowadziły w błąd, to w aktach brakuje osób kluczowych. Jeśli doniesienia o innych miejscowościach były fałszywe, to ktoś kontrolował przekaz medialny. A jeśli świadkowie grali na czas, to oznacza, że od pierwszych godzin po zaginięciu działał mechanizm zorganizowany, mający jeden cel – ukrycie prawdy. Sprawa Iwony Wieczorek nie jest więc tylko historią o samotnym marszu i nagraniu z kamer. To może być historia o chaosie, który został stworzony po to, by nigdy nie dało się dotrzeć do sedna. A jeśli tak, to być może rozwiązanie tej zagadki leży nie w kolejnych analizach monitoringu, lecz w dokładnym prześledzeniu tego, co wydarzyło się przy ogniu na plaży. To, co wydawało się jedynie marginesem sprawy, dziś jawi się jako jej potencjalny klucz. Ognisko, sprzeczne zeznania, ksywki i fałszywe tropy pokazują, że wokół zaginięcia Iwony Wieczorek od samego początku panował chaos, a może raczej był on starannie tworzony. Czy kiedykolwiek uda się dotrzeć do prawdy? Czy uda się przełamać mur milczenia i rozproszyć gęstą zasłonę dezinformacji? Tego wciąż nie wiemy. Jedno jest pewne, dopóki będziemy analizować każdy szczegół i zadawać trudne pytania, dopóty istnieje szansa, że prawda kiedyś ujrzy światło dzienne. Dlatego jeśli chcecie, abyśmy dalej przyglądali się tej sprawie, śledzili tropy i odkrywali kolejne niewygodne fakty, subskrybujcie kanał i zostawcie komentarz. Wasze wsparcie sprawia, że możemy kontynuować te analizy i razem szukać odpowiedzi na pytania, które od lat pozostają bez odpowiedzi.